Każdy człowiek myślący przeżywa chwilę rozterek i wątpliwości. Jaki jest świat wokół nas?
W tej chwili około 10% populacji światowej ludzi odwiedza ogrody zoologiczne co roku. Jest to ogromna ilość. Żadna instytucja nie jest odwiedzana tak licznie, żadne muzeum, żadne zamki, tak jak ogrody zoologiczne. Stawia to przed nami bardzo wielkie zadanie. Co przekazać ludziom, którzy przychodzą? Jaka rola powinna być ogrodów zoologicznych w przyszłości?
Obszary, na których bytują zwierzęta żyjące na wolności, gwałtownie się kurczą. Bezprecedensowy w dziejach napór populacji ludzkiej na wszystkie bez mała ekosystemy sprawił, że w obliczu tej antropopresji wiele gatunków zwierząt nie ma szans na przetrwanie. Co paradoksalne, nie ma szans na przeżycie bez pomocy tegoż człowieka. Takie stanowisko zajmuje Światowa Organizacja Ogrodów Zoologicznych, zrzeszająca około 1000 tych placówek. I stąd jej zalecenie, które jest swoistą misją współczesnych zoologów – tworzyć w każdym z ogrodów centrum ochrony wybranych gatunków dzikich zwierząt.
Czasem tylko ogrody zoologiczne są w stanie nam dostarczyć zwierząt, które w przyrodzie wyginęły, po to, żeby w przyrodzie te zwierzęta z powrotem odtworzyć. No, najlepszym przykładem jest żubr, gdzie udało się w Polsce odtworzyć wolno żyjące populacje żubrów po I wojnie światowej ze zwierząt, które jedynie przeżyły w ogrodach zoologicznych. Te akcje odnawiania gatunków spośród zwierząt, które żyją już tylko w ogrodach zoologicznych, są w tej chwili prowadzone na całym świecie. Także i my w Polsce, w Kampinoskim Parku Narodowym, próbujemy odtworzyć populację rysia ze zwierząt, które żyły wyłącznie w ogrodach zoologicznych.
Te zadania wiążą się z nieustannym poszukiwaniem optymalnych wariantów ekspozycji zwierząt. Chodzi o to, aby zwierzęta w zoo czuły się komfortowo, a oglądający mogli je jak najlepiej poznawać. Stąd próby odejścia od krat, klatek, coraz więcej ogrodów safari, gdzie zwierzęta żyją w warunkach półnaturalnych, a goście tych placówek oglądają je ze swoich samochodów.
Ale nie w możliwościach poznawczych, dydaktycznych upatruje się największych wartości współczesnych ogrodów zoologicznych. One dziś, gdy każdego dnia na naszej planecie ginie jeden gatunek zwierząt, stają się dla ziemskiej fauny swoistą arką Noego.
Ogrody zoologiczne przestrzegają przepisów konwencji waszyngtońskiej. Ponieważ konwencja weszła w życie w Polsce w roku 1990, upłynęło wiele czasu i już wszyscy zdążyli przyzwyczaić się do tych przepisów i do ich przestrzegania. Ogrody zoologiczne są zobowiązane do przedstawiania kart hodowlanych w momencie, kiedy składają wniosek o wydanie zezwolenia na import, eksport, na eksport danego gatunku zagrożonego wyginięciem.
Rodzime organizacje ekologiczne przez kilka ostatnich lat walczyły bardzo ostro o prawa dla zwierząt. Kampanie przeciwko hodowcom zwierząt futerkowych, a także noszącym futra, przeciwko barbarzyńskim metodom skarmiania gęsi dla stłuszczonych wątróbek, przeciwko łamiącym etykę łowiecką myśliwym przyniosły rezultaty. Uchwalona przez Sejm ustawa sprawi, że zwierzę w Polsce nie będzie już traktowane jak przedmiot, rzecz, z którą można zrobić wszystko.
Nowa ustawa o ochronie zwierząt stanowi, że w ogrodach zoologicznych będą mogły się znajdować tylko zwierzęta, które zostały urodzone w niewoli, a w innym przypadku tylko jeżeli wymaga tego dobro osobnika, czyli na przykład kiedy znajdziemy zwierzę, które jest chore i nie będzie już w stanie samo utrzymać się w stanie wolnym, albo kiedy wymagają tego cele dydaktyczne. Poza tym wprowadzono bardzo ważny zapis zabraniający rozmnażania zwierząt wtedy, kiedy nie można im zapewnić należytej egzystencji. Na wybudowanie nowego ogrodu zoologicznego wymagana będzie zgoda ministra ochrony środowiska, natomiast będzie zabronione utrzymywanie poza ogrodami zoologicznymi zwierząt jadowitych, obcych naszej faunie i groźnych dla życia i zdrowia człowieka.
Pod prąd ustanowionemu właśnie prawu staje moda na ostre, agresywne psy, choćby rottweilery czy bulteriery. Posiadanie na przykład tarantuli, jadowitej żmii albo tygrysa to wśród naszych rodaków nowy sposób imponowania bliźnim. Stare hobby, kot, papuga czy rybki, jakby się nam już przejadły. Tych trendów najnowsza ustawa nie bierze należycie w karby. Nowe prawo nie odpowiada również na fundamentalne pytanie. Czym właściwie jest współczesne zoo dla zwierząt? Zbawieniem czy więzieniem?
Zwierzę w ogrodzie zoologicznym bardzo często autentycznie się nudzi. Ilość wrażeń, jaką odbiera zwierzę w przyrodzie, ciągle zmiennej, raz ma do czynienia z ofiarą, z pokarmem jakimś naturalnym, które musi znaleźć, raz musi uciec przed drapieżnikiem, raz może się zainteresować czymś, co rusza się, co żyje, a więc ma pełno różnych wrażeń. Na tej małej przestrzeni tych wrażeń zwierzę nie ma. Głównym takim elementem ruchliwym w ogrodzie zoologicznym jest człowiek.
Zwierzę, któremu odbiera się wolność, przestaje de facto być sobą. Dewiacje w zachowaniu mieszkańców zoo, mimo usilnych starań gospodarzy, są nieuniknione. Wykonywanie jednostajnych ruchów, chodzenie w tę i z powrotem, podkopywanie krat, rzucanie ekskrementami w publiczność są na porządku dziennym. To ogromne zestresowanie zwierząt w zoo próbują przełamać wolontariusze z zewnątrz, opiekujący się pojedynczymi osobnikami. Pani Zofia Szwejkowska na przykład od 5 lat opiekuje się Sadkiem, obrożnym pekari. O swoim podopiecznym wyraża się jak o najbliższym członku rodziny.
Teraz on już jest dosyć stary, on jest w ogóle wdowcem. Jak ja jego poznałam, to jego partnerka już nie żyła. I teraz chyba on się już przyzwyczaił do swojego takiego samotnego życia. Może by mu już przeszkadzało jakieś młodsze towarzystwo.
Takich indywidualnych, szlachetnych sponsorów jak pani Szwejkowska jest w naszych ogrodach wielu. Na ogół opiekują się zwierzętami mniejszymi. Kuratele nad osobnikami większymi i kosztowniejszymi w utrzymaniu sprawują różne firmy. W sumie sponsoringiem w tym obiekcie objętych jest prawie 80 gatunków. W nowych warunkach ekonomicznych powstają w Polsce również prywatne zoo. Właścicielami takiego obiektu założonego w Świerkocinie są małżeństwo Renata i Søren Rasmussen.
Have idea to moving to Poland, and we buy a house in Świerkocin near Warsaw.
Po podjęciu decyzji o przeprowadzeniu się do Polski kupiliśmy dom w Świerkocinie niedaleko Gorzowa. Z początku wcale nie myśleliśmy o stworzeniu ogrodu zoologicznego.
And from the very beginning, it was not our plan to build up a zoo.
Gdy jednak okazało się, że naszymi zwierzętami, które sprowadziliśmy dla siebie, interesuje się mnóstwo osób i że odwiedzających, szczególnie w weekendy, jest coraz więcej, zmieniliśmy zdanie.
We have a lot of private animals with us, but there come so many people in weekends. So we say, okay, we build a park, but not a normal zoo park, we build a safari park.
Ale nie jest to zwyczajne zoo, a rodzaj parku safari. Państwo Rasmussen, małżeństwo polsko-duńskie, urządzili pierwsze w Polsce safari z dużym rozmachem. Objeżdżając 20 hektarów tej placówki samochodem albo autobusem, można obejrzeć prawie 400 zwierząt.
Świerkocińskie safari, wzbogacone o arkadię radości i zabaw, przyciąga wiele wycieczek szkolnych. O wizyty najmłodszych gości zabiega również Bydgoski Ogród Fauny Polskiej.
Ideą ogródka dziecięcego jest właśnie to, żeby tam były takie zwierzęta, które właśnie to dziecko może z nim po prostu to robić, przytulać się, bawić, pieścić. Kontakt ten jest bardzo ważny dla dzieci. Zauważyliśmy przez te kilka lat istnienia tego ogródka, że dzieci, które to robiły, które miały ten kontakt bezpośredni już w młodym wieku, te dwu-, trzylatki nawet z tymi zwierzętami, bo takie potrafią przez te płotki przejść do tych króliczków i świnek morskich, całkiem mają inny stosunek do pozostałych zwierząt.
We współczesnych europejskich ogrodach zoologicznych obecność mini-zoo, w którym dziecko może się zabawić z osiołkiem, kucykiem, alpaką, może nawiązać kontakt z tymi zwierzętami, to rzecz zupełnie normalna. Dorosłych, wymagających gości zoo próbuje się przyciągnąć metodami bardziej wyrafinowanymi, które wykorzystują najnowsze zdobycze techniki. Technika pozwala na podglądanie zachowania zwierząt w sytuacjach, których nie da się zobaczyć u zwierząt na wolności.
Pamiętam znakomicie cudowną zupełnie ekspozycję zwierząt lasów tropikalnych, zwierząt nocnych w ogrodach niemieckich, niemieckich ogrodach zoologicznych, gdzie są całe pawilony przeznaczone do oglądania tego, czego się normalnie nie widzi. Bo są to pawilony z oświetleniem czerwonym, z mrokiem i tam są te zwierzęta, które dopiero nocą wychodzą i nocą uaktywniają się. I jest to znakomita ekspozycja tej grupy zwierząt, o których my właściwie nic nie wiemy, bo one są dla nas niedostępne ani w terenie, ani w normalnych, przepraszam za to słowo, ogrodach zoologicznych.
Nie wiem, czy przyszłością ogrodów zoologicznych nie jest Ograniczenie liczby gatunków zwierząt w ogrodzie zoologicznym, że stworzenie w ogrodzie zoologicznym wielkich rezerwatów dla poszczególnych gatunków. To, co zrobiono ostatnio w Australii. Sprowadzono 40 kilka czarnych nosorożców z Afryki, gdzie one giną, gdzie już ich prawie nie ma. Stworzono ogromny rezerwat na terenie Australii i tam będzie to stado zachowane w postaci puli genowej. Będzie zachowane dla przyszłych pokoleń. Być może to jest właśnie to, co czeka nasze ogrody w przyszłości.
Tysiącleciu?
Jak widzimy ogrody w XXI wieku. No po pierwsze trzeba powiedzieć, że ta wielka międzynarodowa konwencja o ochronie różnorodności biologicznej podkreśla rolę ogrodów zoologicznych dla ochrony różnorodności. A więc na pewno ogrody będą, na pewno nie zlikwidujemy tej instytucji, jaką jest ogród zoologiczny. Natomiast kierunek ich rozwoju będzie zmierzał do unaturalnienia warunków życia zwierząt. Odejścia od klatek, przejścia na duże wybiegi.
Tych wybiegów jest rzeczywiście w polskich ogrodach zoologicznych coraz więcej. Coraz mniej jest natomiast krat i klatek. Rozbrat z warunkami charakterystycznymi dla dawnych zwierzyńców czy menażerii to główne cele współczesnych zoologów. Dla udowodnienia, że żyjemy w świecie laserów, komputerów, techniki kosmicznej, jak sugerują szefowie zoo, trzeba te instytucje technicznie dozbroić.
Zaprzęc do tego najnowszą technologię, zaprzęc do tego komputery, czy nawet technologię holograficzną, symulowanie, przedstawianie świata przyrody takiej, jaki on występuje faktycznie w naturze. Chcemy pokazać to, czego ludzie nie potrafią zobaczyć sami, jak zwierzęta się zachowują, jakie są powiązania między zwierzętami, między roślinami a zwierzętami, między przyrodą nieożywioną a przyrodą ożywioną i w ten sposób nauczyć. Ekspozycje zwierząt chcemy, aby były jakby takimi wyciętymi kawałkami natury, w której zwierzęta żyją na co dzień. Tak jak faktycznie wygląda to w ich ojczyźnie.
Czym są współczesne ogrody zoologiczne? Więzieniem czy zbawieniem? Dla jednych gatunków więzieniem, dla innych niewątpliwie zbawieniem. W świecie, w tym także w Polsce, wraz ze wzrostem świadomości ekologicznej ogrody zoologiczne cywilizuje się. Odchodzi się od betonu, żelaza, zapewniając zwierzętom warunki możliwie najbliższe naturze, środowisku, w którym żyją. Szkoda, że równocześnie z realizacją tych idei kwitną takie oto dziwactwa. Ktoś kiedyś powiedział, że jednym z wyznaczników poziomu cywilizacji ludzkiej, kultury, jest stosunek człowieka do zwierząt. Ale wróćmy do naszego tematu. Zwierzęciu znajdującemu się pod rządami człowieka hegemona nic nie zastąpi zabranej mu wolności. Dopiero w swoim siedlisku może się czuć naprawdę wolny. Świat wokół nas. W następnych programach. Ekotechnologie przyjazne środowisku. Czy nowe technologie są ekologiczne? Ekorozwój i demokracja. W jakim stopniu świat wokół nas współtworzy nasze decyzje i nasze wybory? Czy wobec spadku populacji zwierząt żyjących na wolności współczesne myślistwo ma rację bytu? Spójrzcie, jaki jest świat wokół nas.